No witam, witam wszystkich po kolei z osobna na moim kanale. No i no stanęło na tym, że muszę wykończyć ten stołek, bo jak nie, to ja będę wykończony. Ewka mnie wykończy. Yeah, this is what I said. I gotta finish my stool because otherwise I will be finished in this home, in this house. Ewa will kill me sooner or later because I stop in the middle of that working. I not middle is done, but few things gotta be corrected. <clears throat> And he wants to correct. He wants me to correct everything and paint it. And this is what I try to do today. I have no clue if I will be successful, and I will try because this is right. My life is at risk right now. Także ja dzisiaj to muszę spróbować to z tym fantem coś zrobić, bo tak jak powiedziałem, moje życie wisi na włosku. Ewa chyba ma dosyć tego czekania i ona chce, żeby to już wszystko funkcjonowało. To nie jest wcale takie proste. <clears throat> Okej, dobra. Biorę się i za chwilę wam coś pokażę. No. Przyniosłem potrzebne mi rzeczy, między innymi tada, wykałaczki. Toothpicks. I to jest to, czym ja będę reperował, bo mam tu kilkanaście różnych dziurek i ja po prostu te wykałaczki będę wkładał w te dziurki, żeby wypełnić to. O, tak jak ta, bardzo ładnie. Tylko ja nie potrzebuję tych wykałaczek takich długich, bo te dziurki nie są aż tak wielkie. I don't need this long toothpick to fix my holes, what I got in my stool. O. Nie wiem, czy wy to widzicie? Nie widzicie, zaraz. O tak. No to mam coś takiego, tu mam dziurkę, młoteczek, puk, puk, puk. Nie ma dziurki. Miracle. Okay, this is what I'm doing. I fix because I got several holes and this is the only way what I can fix it. I mean, I can fix any other way, but I don't want to fix any other way. This is the easiest way to me.
Ok, brawo. Tada! Nice. No, new toothpick. I to jest właśnie to, co ja będę teraz robił. Najpierw zreperuję te wszystkie dziury, a później wezmę się za tą resztę. Stołek jest z powrotem na warsztacie. Pouzupełniałem, pokleiłem, pocudowałem. Jest fajny, gładki, ale nogi są takie trochę kwadratowe. A chciałbym, żeby były bardziej okrągłe. <clears throat> No i teraz trzeba będzie wykończeniówka, która mnie wykończy. Alright, well, just what I said, that I correct and finish almost every imperfection on that stool. But what happened, legs are kind of square and I want to make it round. And this is what I gonna lose a lot of time today. I to jest to, co dzisiaj będę robił i stracę bardzo dużo czasu, żeby zrobić je okrągłe, bo nie mam maszynki do robienia okrągłych nóg. Muszę to robić na piechotę, czyli ręcami. I to się będzie odbywało w ten sposób. Patrz to, ludzie, i podziwiaj to. <clears throat> To jest jedyny sposób, jaki wymyślili przodkowie i rzadkowie na to, żeby zrobić pół okrągły ten. Coś ten, tak, okrągłe. Także zabawa weźmie mi sporo czasu. Wy w tej zabawie nie musicie brać udziału, ale ja tak. I co to? No powoli, bardzo powoli. Tutaj cały czas mam płaskie. Yeah, that process will be time consuming, long and painful, especially on my fingers. Także proces robienia okrągłych nóg będzie bardzo długotrwały i bolesny dla moich palców. Bo bardzo mam, papier ścierny mam bardzo, bardzo szorstki. To ścina nogi, ale i przy okazji skórę z palców. No, także musicie mnie za to podziwiać.
Wiecie co? No to będzie bolesne na pewno. Teraz to, co ja spróbuję zrobić, ja spróbuję tą zabawę kontynuować, ale w rękawiczkach. Zobaczymy, jak to się skończy, jak ta zabawa będzie trwała, odbywała się. Dobra, no trochę lepiej, no na pewno lepiej. Wygląda to coraz rozkoszniej, no. No i się dużo, dużo pyłu robi, dużo się sypie, no bo to jest bardzo ostry papier, to jest inna sprawa. Także, a jeszcze trochę i ja sobie dam spokój z tym, z tą nogą i z tym papierem. Po prostu wezmę drobniejszy papier, bo ten papier zostawia mi bardzo grube ślady. <clears throat> Mało kto, albo powiem więcej, nikt tego nie ogląda, ale tu się nie rozchodzi o oglądalność w tej chwili. Tu się rozchodzi o majstersztyk, czyli mistrzostwo świata. No i czas. Potrzebuję znowu długi odcinek. Okej. Dobra, trochę dam wam odpocząć od siebie. I nakręcę trochę popracuję sobie bez waszego towarzystwa.
Jestem na tym etapie. Czyli tak, trzy nogi mam już w miarę okrągłe. Raz, dwa, trzy. Ta czwarta jest tak bardziej kwadratowa niż okrągła, ale to ja się nie spodziewam cudu, a nawet mało tego, ja nie chcę robić cudów. Ja chcę zrobić to, co ja robię. I ten, no i ona będzie, chyba do końca nie będzie, znaczy żadna z nich nie jest, będzie super okrągła, bo to jest, o, ręczna robota. Ręczna robota, no i jak ręczna robota mówi, jest mniej precyzyjna od maszynowej roboty. Czyli ręcznie to można światło zapalić doskonale, a poza tym to można tylko do pewnego momentu wszystko zrobić całkiem nieźle, ale nigdy doskonale. Znaczy, <laughs> powiedzmy sobie, można, no oszukuję teraz. Na pewno można, tylko że to jest tak, bierze tyle czasu, że ja naprawdę nie mam najmniejszego zamiaru się tak z tym użerać, bo ja po prostu wam nigdy nie pokażę, jak ten stołek wygląda pomalowany. A to jest to, do czego ja zmierzam. Chcę go doprowadzić do takiego stanu, żeby wam pokazać pomalowany stołek. No, także ja wezmę teraz dokończę tą czwartą nogę, tą właśnie, czwarta noga. I ten, i oto ten, teraz będę do tego zmierzał, żeby ta czwarta noga pasowała do tych trzech. I może mi się uda pomalować i pokażę wam, jak on będzie pomalowany. Chociaż nie będzie to pomalowane takie malowanie. Dobra, skończę pieprzyć. Ten, biorę się za robotę. Podjąłem męską decyzję. Doszedłem do wniosku, że już jest czas na to, żeby to zacząć malować. Wstępnie malować. Ja nie mówię, że kompletnie malować, ale wstępnie malować, żeby zobaczyć, co jest złego z tym obrazkiem. Yeah, I decided it's the time to make first initial paint to find out what is wrong. And let's start from tak. No to tak wygląda pierwsze malowanie. Do pewnych części będę używał farby bezbarwnej, a do reszty ona też jest w sumie bezbarwna, ale ma taki złoty ma taki odcień. Yeah, and I decided that some parts I will paint with clear And the rest of that I will paint with regular paint. <clears throat> I to jest to, co za chwilę się stanie. Ja mam puszkę takiej farby. O. Wezmę pędzel. Zaraz zacznę to malować pędzlem. Zobaczymy, jak moje dzieło sztuki zmienia kolor. No teraz robię za Picasso niejakiego i zaczynam malować, żeby zobaczyć, co tu jeszcze będzie można ewentualnie popsuć. A może nic nie będzie trzeba popsuć? Może to się odbędzie, nie wiem, czy to będzie trzeba popsuć coś, czy nie. Może to się wszystko odbędzie zgodnie z planem, nie mam pojęcia. W każdym bądź razie stołek zmienia kolor. I taka jego będzie, w sumie taka będzie jego uroda. Z tym, że to będą tutaj, będą ciemniejsze miejsca, będą jaśniejsze miejsca. Bo to taka tego uroda. Tylko uroda jest z tego powodu, że ja użyłem różnych gatunków drzew. To nie jest zrobione z jednego gatunku drzew, tu jest kilka gatunków drzew i to jest zawsze to, co mi się rozchodzi, żeby było kolorowo. Ok. Kręcimy dalej. No i z tego wynika, że ta część do siedzenia to będzie najciemniejsza. No ale to też mi chyba specjalnie nie przeszkadza. Zresztą mnie to nic nie przeszkadza. Okay. Yeah, like you see, guys, that's gonna be very colorful stool, just because I use a couple of different, like 2-3 different kind of woods. I never use, well, I do use to some cases I use only one type of wood for some kind of project. But this time I didn't want to.
Ok. Wszystko zmienia kolor, bardzo ładnie. To jest tak, jak ja sobie to wyobrażałem. Zaczyna być coraz fajniejsze, coraz weselsze. I jeszcze chwila, moment. Nie przerywam sobie, nie przerywam wam oglądania, mimo że tego nikt nie ogląda. <laughs> Bo nie. Bo mi pasuje właśnie kręcić cały proces malowania tego stołka. Z tym, że tak jak już wcześniej powiedziałem, to jest takie wstępne malowanie i jak przyjdzie później co do czego, to ja to wszystko wezmę, wytnę jeszcze raz, jak zobaczę jakieś niedokładności, jakieś coś, co mi się nie podoba, to ja to po prostu wezmę w diabły, powycinam, powycinam i będzie to jeszcze raz malowane. Ale już bez was. Wy już będziecie, już wiecie, o co się rozchodzi i wy już nie musicie się męczyć, nie musicie brać udziału w tej zabawie. To już będzie moja zabawa później. Dobra. Ta puszka właśnie opustoszała. Tada! Muszę otworzyć drugą. Zaczekajcie. Otworzyłem drugą puszkę, jest pełna. Proszę bardzo. Malujemy. Kończymy malowanie. Kończymy, dokończamy dzieła zniszczenia. Także malujemy to wszystko. I tak jak wam powiedziałem, och ty Karol, wziąłem, wylałem. No nic to. Nie takie problemy w życiu były. Także to jest jeszcze żaden problem. Zaraz wam pokażę, jak dokończę tą nogę. Znaczy dokończę to całe malowanie, to zaraz wam pokażę, jak to wygląda od środka i z bliska. Ale wiecie co? Mi to się już podoba i ja chyba tego nie będę poprawiał. Ja to tak zostawię. To całkiem nieźle wygląda. Tutaj, bo ja już tutaj włożyłem sporo pracy, żeby to wygładzić wszystko, żeby to wyglądało.
Przyzwoicie. Także ja już chyba nie będę potrzebował tutaj nic poprawiać, tylko to już tak zostanie. Znaczy nie, ewentualnie ja to pomaluję jeszcze raz, żeby to było lepiej zabezpieczone i lepiej działało w przyszłości. Żeby ta farba jakoś się tutaj wzięła i zabezpieczyła ten stołek. Yeah, this is what I said, that whatever I did, I mean my finished job looks okay, and I don't think I'm gonna paint it. I mean that I'm gonna paint it one more time. Definitely I'm gonna paint it one more time, because right now the paint is sucking in and everything will be very dry. And you know what I'm gonna do? Later on I'm gonna paint it one more time. And right now I'm gonna show you how my paint up looks like. Oh, all right. Chodź ta. Chodź ta, patrz ta. To wygląda tak. Oho, ja mam ręce teraz mokre. Zaczekajcie, muszę sobie ręce wytrzeć. Dobra. O, nie tak. No. Tak wygląda środek mojego stołka po malowaniu. This is what my stool looks like from inside. I mean underneath. Tak wygląda pod spodem. Będzie tak wyglądał ten mój stołek. No i ten. I jest, jak widzicie, jest bardzo kolorowy. Już mi się podoba. Nie wiem jak wam, ale mi się podoba. <laughs> Tada! Nie no, wygląda super. Dobra, ja go teraz postawię na łapach i pomaluję mu górę. Zobaczymy, jak to będzie wszystko razem czużonem do kupy wyglądało. No. To tak wygląda stołek na czterech łapach w połowie malowania, czyli jest pomalowany cały spód, jak zresztą ten już podejrzeliście. A teraz ja się wezmę i pomaluję mu górę i zobaczymy, jak to wszystko razem będzie wyglądało. Dobra? No czekajcie, bo ja teraz muszę iść na statyw, bo chcę pomalować.
Teraz malujemy, znaczy malujemy. Dlaczego ja mówię w liczbie mnogiej, to ja nie mam zielonego pojęcia. Ale to jest takie głupie przyzwyczajenie. Jeszcze tam, a, dobra, nieważne. Teraz pomaluję mu górę. I teraz, i po tym malowaniu już będziecie wiedzieli, jak ten stołek będzie wyglądał skończony. Fakt, że jak dalej tak pójdzie, to on mnie wykończy, Franca jedna. No ale zanim on mnie do końca wykończy, to wy chociaż zobaczycie, jak to będzie wyglądało. A i co to z tego będzie? To będzie z tego na dzisiejszy film, który jest mocno opóźniony, tylko z tego powodu, że ja się pieprzyłem i zamiast wziąć się za robotę, to ja oglądałem Świątkową, która wymuciła Jastrzębską i inne historie, znaczy po prostu zajęcia domowe jeszcze miałem obowiązkowe, których nie brakuje, jak się ma dom. Wierzcie mi na słowo. No, ta góra się robi trochę ciemnawa, no ale taka to miała być jej uroda od samego początku. Była bardzo wzorzysta, ale ja z góry wiedziałem, że to ściemnieje. No ale ściemnieć ściemnieje, ale wzór będzie widać, także no nie ma strachu. Całe piękno tego stołka będzie widoczne. No a tylko te nogi powinny podkreślać, pokazać tą różnicę i ten, no i ten, no i jakoś podkreślić. Okej, dobra. Teraz, bo ja tu wam zasłaniam to wszystko. W każdym razie, ja to już, wiesz, zapacykowałem, a teraz mogę wam pokazać ten stołek w całości, z bliska, w stereo, w trójwymiarze i diabli wiedzą jeszcze w czymś. Tada! No to tak wygląda stołek w całej okazałości. Ja już go nie będę ulepszał. On już sobie zostanie taki, jaki jest.
I tak jak widzicie, jest bardzo kolorowy na wierzchu. Farba zaczyna powoli wysychać, bo po prostu jest suchy jak wiór. To farba wysycha, jak ona wyschnie, to ja jeszcze po prostu będę musiał położyć drugą warstwę. No i tak jak wam powiedziałem, no jest wesoły stołek. Wesoły stołek. Jest tutaj to były takie, popsułem to, jak go kształtowałem, no to w pewnych miejscach włożyłem kawałki drewna, jak na przykład tutaj, gdzie nie chcę się wam pokazać, o, tutaj, zbyt duże zbliżenie. O, tutaj włożyłem kawałki drewna i jeszcze gdzieś włożyłem, ale w pewnych miejscach miałem za mało było popsute, no to włożyłem tylko taki klajster, takie drewno w płynie. O. To, co mogę zrobić, wziąć flamaster i zmienić kolor na ciemniejszy. I to jest to, co ja chyba zrobię, że wezmę flamaster i zamaluję te jasne placki, żeby to tak kijowo nie wyglądało. A ponadto kijowo, nie kijowo, a niech ktoś zrobi lepszy. Ok? I wtedy będziemy gadać, co jest kijowo, a co jest bombowo. No, to tak wygląda stolek i już do stołka nie wrócimy, wiecie? Już chyba starczy tego dobrego. Do stołka nie będziemy wracać. On po prostu już ma swoje miejsce, bo już Ewa rozgospodarowała. On ma swoje miejsce. No i stanie w domu i będzie reprezentował <laughs> dzieło sztuki. <laughs> Świat artystyczny będzie reprezentował. No fajnie. No to dygam nóżką i do później.